Once Prabhupada asked me, uh, so how, are you feeling okay? How is your health? And
Pewnego razu Prabhupada spytał mnie, czy dobrze się czujesz, jak twoje zdrowie?
I said, uh, well, I have a little toothache, Prabhupada.
Powiedziałem, trochę boli mnie ząb, Prabhupada.
But as soon as I said that, I felt sorry that I said it.
Jak tylko to powiedziałem, od razu było mi przykro, że to powiedziałem.
Because then Prabhupada became concerned, you know.
Bo od razu Prabhupada się o to zatroszczył.
Oh, what are you doing for that?
A co z tym robisz?
Like that, he was asking me, you know.
Zadawał mi takie pytania.
I told him I was gonna go to the dentist.
Powiedziałem mu, że pójdę do dentysty.
So the next morning when I came again, you know, the,
Następnego ranka, jak przyszedłem do niego,
I was coming up the stairs, his, his apartment was on the second story.
wchodziłem po schodach, jego pokój był na, jego apartament był na drugim piętrze.
I would call up. I would call up. I'd say, Haribol, or, you know, he knew, so he knew I was coming.
A zawołałem, żeby Prabhupada wiedział, że idę.
Then he would say, come on.
I, za, i Prabhupada odpowiedział, wejdź.
So as before I was coming up the stairs, I didn't even get into the room, and he asked me, so how is your tooth?
Jeszcze nie doszedłem do jego pokoju, a Prabhupada mnie już zapytał, jak twój ząb?
So he, that was a twenty-four hours later.
To było dwadzieścia cztery godziny później.
He was doing so many things, <coughs> writing letters all over the world, translating books, and but he had to worry about my tooth.
On, rob-, on robił tyle rzeczy. Pisał listy na cały świat. Tłumaczył książki. A musiał się martwić o mój ząb.
So I, had, I felt bad, I shouldn't have said anything.
Czułem się źle i myślałem, że nie powinienem mówić niczego.
But that was the way Prabhupada was. He was, he was uh, very personal and very concerned about us.
Ale taki Prabhupada właśnie był. Był bardzo personalny i bardzo się o nas troszczył.
<clears throat> Very loving.
Był bardzo kochający.
So therefore, we didn't mind if he chastised us because he knew he was our, we knew he was his well, our well-wisher.
I dlatego też nie mieliśmy nic przeciwko temu, jak nas karcił, ponieważ wiedzieliśmy, że jest on nam dobrze życzącą osobą.
And sometimes uh, he was very sweet.
I czasami był bardzo słodki.
Uh, once I was massaging his feet, the bottom was,
Pewne, pewnego razu, jak ma- masowałem podeszwy jego stóp,
I think this was in New York.
to było chyba w Nowym Jorku.
And uh, I said to Prabhupada, Prabhupada, the bottom of your feet are very pink.
Powiedziałem, Prabhupada, podeszwy twoich stóp są bardzo różowe.
Like I had one foot in my hand.
Miałem w rękach jedną stopę.
And he said, that is from your pink hands.
Prabhupada powiedział, to przez twoje różowe ręce.
I said, no, no, Prabhupada.
Ja powiedziałem, nie, Prabhupada.
He said, yes, you are fair-skinned boys.
Ja, a on odpowiedział, tak, jesteście jasnoskórymi chłopcami.
And then Shyamsundar was there, my god brother.
I był tam Shyama Sundar, mój brat duchowy.
And I, I kind of took Prabhupada's foot and I said, see, Shyamsundar, how pink it is?
I wziąłem stopę Prabhupada i powiedziałem, widzisz Shyama Sundar, jak ona jest różowa?
And Prabhupada was just smiling.
Prabhupada się uśmiechał.
So if we dealt in love, then he would reciprocate in love.
Jeśli mówiliśmy coś w, miło- w miłości, on się podobnie odwzajemniał.
When he was in London, then at that time, then he was getting ready to leave.
Jak był w Londynie w tamtym czasie, był już gotów do wyjazdu.
So I said, well, Prabhupada, you're leaving tomorrow.
I powiedziałem, Prabhupada, jutro wyjeżdżasz.
Uh, well, I said, we're gonna miss you so much.
Powiedziałem, będzie nam ciebie tak bardzo brakować.
So he became concerned.
Prabhupada się zatroszczył.
And I didn't really want him to be concerned.
Nie chciałem, żeby się tak troszczył.
But he said, no, no, Mukunda is here and uh, Shyamsundar and Guru Das, like that.
On powiedział, nie, nie, no przecież jest tu Mukunda, Gurudas, Shyamasundar.
So I wanted to just, you know, make him peaceful again.
Chciałem go znowu uspokoić.
So I said, yes, Prabhupada, but you're such a good boy, we'll miss you.
I, i powiedziałem, tak, Prabhupada, ale ty jesteś taki dobry, będzie nam ciebie brakować.
Then he smiled and relaxed.
Uśmiechnął się i się rozluźnił.
So it was like a mother's work,
To była niczym matczyna praca.
as taking care of his body.
Dbanie o jego ciało.
Just like the mother has to take care of the baby.
Tak jak matka musi dbać o dziecko.
Prabhupada once said like that.
Prabhupada teraz tak powiedział.
I was massaging him, and then I suddenly got a remembrance that when I was maybe the first remembrance I ever had, like I was a child and my mother was bathing me.
O, ja go masowałem i akurat co mi się przypomniało, to pierwsze wspomnienie z mojego życia, jak jeszcze byłem małym dzieckiem i moja matka mnie kąpała.
So Prabhupada said, I mean, I said to Prabhupada, this reminds me of that. You know.
I powiedziałem to Prabhupadzie, że to mi to przypomniało, że to mi przypomina to.
And then he said, yes, this is mother's work that you're doing.
I on odpowiedział, że tak, właśnie wykonujesz zajęcie matki.
So we could even just call him very intimately like a good boy, because out of love he would accept.
Więc mogliśmy go nawet nazywać z powodu miłości dobrym chłopcem, a właśnie przez tą miłość on to przyjmował.
But sometimes he was like fire.
A czasami był jak ogień.
One time he wanted me to stay in Mayapur,
Pewnego razu chciał, żebym został w Mayapur.
but I didn't want to stay there because I,
A ja tam nie chciałem zostać.
so, well, we were having, it was like a darshan, there was a lot of people there.
To był darshan, było tam mnóstwo ludzi.
And the G B C told him, Prabhupada, uh, Trivikrama Swami doesn't want to stay here in Mayapur.
I G B C powiedział Prabhupadzie, że Trivikrama Maharaj nie chce zostać w Mayapur.
I was a little annoyed because Prabhupada didn't directly tell me to stay.
Ja byłem trochę zły, czy rozłoszczony, bo Prabhupada nie powiedział mi bezpośrednio, że chce, żebym tu został.
He, his, the G B C told me.
Bo oddelegował to G B C, żeby mi powiedział.
So I said, well, Prabhupada, I'm, I already have a plane. I'm going to, uh, to Korea. I was going to Korea.
Ja powiedziałem, Że Prabhupada, ja już mam plan, żeby jechać do Korei.
And Prabhupada said, our formula is plain living and high thinking, but you're simply addicted to the city.
Prabhupada powiedział, że nasza zasada to proste życie i wzniosłe myślenie, a ty jesteś po prostu uzależniony od miasta.
It was true too, because
I to też była prawda.
at that time there was nothing hardly in Mayapur.
W tamtym czasie praktycznie nie było nic w Mayapur.
I was thinking, what am I gonna do here all day?
Ja myślałem, co ja tu będę robił przez cały dzień.
You know, in, in Korea, then I was going out selling books, and I was
W Korei po prostu mogłem wychodzić, sprzedawać książki.
using my passionate nature.
Użyć swojej natury pasji.
So uh, <clears throat> then I still didn't surrender. I was still protesting. I said, but uh, I don't, uh, you know, I, I forget, I made another excuse, and then Prabhupada said, you're, you're a sannyasi, you've given up everything but your whim.
Um, I ja mimo to protestowałem się, nie podporządkowałem, przedstawiłem jakiś kolejny argument, już nie pamiętam jaki, i Prabhupada odpowiedział, że jesteś sannyasinem, porzuciłeś wszystko oprócz swoich kaprysów.
And I still didn't surrender.
Ciągle się nie podporządkowałem.
Then I said, but Prabhupada, I've been a sannyasi for five years,
Powiedziałem, Prabhupada, jestem sannyasinem od pięciu lat
and I haven't had a chance to speak in English.
i nie miałem jeszcze okazji mówić po angielsku.
If I stay here in Mayapur, nobody speaks English, so how will I, how will I preach?
Jak zostanę tutaj w Mayapur, to nikt nie mówi po angielsku, jak ja będę nauczał?
Then Prabhupada said, oh, you've been a sannyasi for five years,
Prabhupada powiedział, o, jesteś sannyasinem od pięciu lat
and you haven't had a chance to preach in English?
i nie miałeś jeszcze możliwości nauczania po angielsku?
So what makes you think you know how to preach?
A Prabhupada powiedział, a co sprawia, że myślisz, że umiesz nauczać, że wiesz, jak to robić?
Then I kind of said, yes, sir,
<laughs> I wtedy odpowiedziałem, i wtedy się podporządkowałem.
and surrendered. And I stayed there for six months
I zostałem tam na sześć miesięcy z Jayapataka Maharadżem.
with Jayapataka Maharaj. We were co-directors.
Byliśmy takimi współreżyserami projektu.
<clears throat> Then Bhavananda came back.
Później wrócił Bhavananda.
Then I went to see Prabhupada
I po, później zobaczyłem się z Prabhupadem we Vrindavan,
in Vrindavan uh, <clears throat> to get my next assignment.
żeby dostać kolejne zadanie.
So I remember I was chanting in the Krishna Balaram Mandir
Pamiętam, jak intonowałem w Krishna Balaram Mandir,
because I had an appointment to see Prabhupada
bo miałem umówione spotkanie z Prabhupadem na dziesiątą trzydzieści rano, czy coś takiego.
ten thirty in the morning, something. So I was chanting and I was thinking, so when I go in to, to see Prabhupada, I'm gonna tell him this is what I wanna do. I'm gonna.
Intonowałem i tak sobie myślałem, że jak się spotkam z Prabhupadem, powiem mu, że chcę robić to.
But while I was chanting there, and then I was thinking, well, maybe I should just ask him what he wants me to do.
Intonowałem tak i tak sobie zacząłem myśleć, a może powinienem spytać, co Prabhupada chce, żebym robił.
But then I said, my mind said, well, what if he tells you to do something you don't like?
A wtedy mój umysł powiedział mi, a co jeśli powie ci, żebyś robił coś, czego nie lubisz?